Podam przepis na pół kilograma mąki pszennej. Potrzebujemy jedną szklankę mleka, dwie łyżeczki lub jedną taką kopiastą łyżeczkę cukru, sól, jedno żółtko i około 3 deko pokruszonych drożdży, troszeczkę rozdrobnionego masła, około 2 łyżek. Zaczynamy od roztopienia masła na niedużym ogniu. Chodzi o to, żeby masło było ciepłe, nie gorące. Wracając jeszcze do drożdży, jest to w przybliżeniu 1/3 tej paczuszki 10-dekowej. Do mąki wsypuję płaską łyżeczkę soli. Trochę musimy osolić, bułki muszą być smaczne. Mieszam sól z mąką. Ważne, żeby to zrobić. Jeśli posypiecie solą mąkę po wierzchu, drożdże nie będą rosły. Sól po prostu opóźnia ten proces. Robię na środku dołek. Przy okazji kontroluję także masło. Wsypuję drożdże do dołka. One powinny być już właśnie pokruszone. Posypuję cukrem i polewam ciepłym mlekiem. To jest też bardzo ważna informacja. Mleko powinno być ciepłe, ale nie gorące. Częścią oczywiście, nie całością. Pół szklanki mleka zostawiamy na później i czekamy, aż drożdże podrosną. W międzyczasie do końca rozpuści nam się masło. Ja go jeszcze postawię na ciepłym palniku, chociaż już nie na włączonym. Kiedy pojawi się pianka, można już zarabiać ciasto. Chciałam Wam jeszcze podpowiedzieć, że jeżeli nie macie mleka, może to być również woda, z tym, że z mlekiem bułeczki będą bez porównania smaczniejsze. Masło również się prawie rozpuściło. Ważne, żeby nie było gorące. Dodaję żółtko, mleko. W razie gdyby się okazało, że ciasto jest nadal tępe, można jeszcze dodać mleka lub ciepłej wody. I na koniec dodaję roztopione masło. Dobrze wyrobione ciasto pięknie rośnie. Ciasto drożdżowe jest naprawdę bardzo łatwe. Nie boimy się tego typu wypieków. Ciasto nie powinno być zbyt tępe, żebyśmy mogli go swobodnie wyrobić i powinno odstawać od dłoni. Tak średnio wyrabiam około 2-3 minut.
Wyrobione ciasto przykrywam talerzem i odstawiam, może odwrotnie, i odstawiam do wyrośnięcia w ciepłe miejsce, przynajmniej na pół godziny. Wyrośnięte ciasto przerobię jeszcze króciutko. Ciasto drożdżowe to jedno z najwdzięczniejszych ciast. Można z niego robić wspaniałe wypieki. Widzicie, jakie jest sprężyste, wspaniałe ciasto. Rozwałkuję mniej więcej na prostokąt i przy pomocy szklanki wykroję bułeczki. Bułeczki od razu układam na blasze. Resztę ciasta ponownie króciutko zarobię. Bułeczki można również kroić tak jak na poprzednim moim przepisie. To jest właśnie taka porcja na blachę typową od piekarnika. I takie bułeczki możemy kroić za pomocą noża. 4 bułeczki. W formie jeszcze bułeczki powinny rosnąć około 20 minut. Na 10 minut przed włożeniem do piekarnika rozgrzewamy sobie piekarnik na 185 stopni. Tuż przed włożeniem smaruję jeszcze mlekiem. Jeszcze mi został taki okrawek, również go posmaruję. Gdzieś go tutaj umieszczę. Pieczemy około 15-20 minut w temperaturze 185 stopni. Tak wyglądają pyszne bułeczki. Teraz wystarczy, jak dobrze ostygną i gotowe. Świetne na śniadanie, świetne na kolację. Pasują do sera, do dżemu, do szyneczki, do czego tylko chcecie. Polecam. Pora wypróbować bułeczkę. Zobaczcie, coś niesamowitego. W tej bułeczce jest prawdziwa treść. Wspaniała. Lub zwyczajnie do dżemu domowej roboty. U mnie jest to dżem z truskawek.
Przepyszne śniadanko lub kolacja. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne przepisy.